Witaj w programie Pomysłowy Dobromir. Układanki. Wybierz obrazek, który chcesz ułożyć.
Kolejne układanki. Powodzenia. Ustawienia.
Wybierz rodzaj puzli. Puzzle tradycyjne, puzzle przekładane, puzzle przesuwane, puzzle. Wybierz ilość mało, dużo, bardzo dużo. Brawo, doskonała robota!
Powrót do planszy z balonami.
Witaj, warsztat pomysłowego Dobromira.
Znajdujesz się w warsztacie. Twoim zadaniem jest złożenie maszyny z porozrzucanych elementów.
Doskonale! Idzie ci już całkiem nieźle. Moje gratulacje. Świetnie sobie poradziłeś.
Następna maszyna.
Świetnie! To jedna z ważniejszych części samolotu. Nieźle! Nieźle! Nieźle!
Bardzo dobrze, panie inżynierze. Tak właśnie miało być. Po... Witaj, gra planszowa, wyprawa po złote narzędzia. Start! Witam, witam i zapraszam do rozgrywki. Ruch wykonuje pionek. Zostaje w miejscu. A teraz pionek żółty. Idzie cztery pola do przodu. A teraz pionek szybciutko przesuwa się o sześć pól do... Ruch wykonuje pionek niebieski. I pionek żółty idzie trzy pola do przodu. Pionek czerwony rusza się powoli o jedno pole. Pionek spręt i przypadkowo opiera się o stary kopalniany detonator. Pionek żółty. Pion biegnie. Pi idzie. Pion i znajduje skrzy... Pionek czerwony.
I znajduje skrzynię sprzed. Pion. Idzie cztery pola do przodu. Pionek żółty szybciutko przesuwa się o sześć pól do przodu. Pionek I znajduje skrzynię z pion. Idzie cztery pola do przodu. I znajduje pionek żółty. Szybciutko przesuwa się o sześć pól do przodu. I spada z mostu. I spada z mostu. I spada z mostu. Zakłada siedmiomilowe buty. I pion zostaje w miejscu. Pionek czerwony zakłada siedmiomilowe buty. Zastawia pułapkę. I pionek zakłada siedmiomilowe buty. I wpada w pułapkę. Pionek żółty zastawia pułapkę. I, i wpada w pułapkę. Pionek czerwony. Szybciutko. Pion zakłada się i znajduje pionek. Bie Pionek czerwony idzie i spada z mostu. Pionek niebieski używa zamieniacza. Pionek żółty szyb i znajduje przedmiot. Pionek czerwony ru pio I spada z... I... I... Pionek żółty zastawia. Pionek czerwony idzie. Idzie. I pionek żółty zostaje w miejscu. Pio, ru, pionek niebieski używa zamieniacza. Pionek idzie trzy i znajduje przedmiot. Pio, idzie i niestety nie ma korby, by naprawić katapultę. Pionek. Pionek żółty zakł... Pio... Ru... Pionek niebieski rusza się powoli i wpada w pułapkę. Pionek żółty zakłada siedmiomilowe. Pionek czerwony idzie cztery pola do przodu i znajduje skrzynię z przedmiotami. Pionek. Pionek żółty zakłada się z prędkością światła. I niestety nie ma palnika i nie może nadmuchać balonu. Pionek czerwony idzie i znajduje skrzynię z przedmiotami. I znajduje przedmiot. Pionek niebieski. Pionek żółty. Nie. I znajduje skrzynię z przedmiotami. Pionek czerwony. Spre... I naprawia katapultę. Pionek niebieski.
Rusza się o... i znajduje pionek. Biegnie i znajduje i znajduje pionek czerwony. Pionek niebieski zakłada siedmiomi i przypadkowo opiera się o stary pionek. Biegnie i nadmuchuje balon. Pionek czerwony zastawia pułapkę. Pionek nie zakłada siedmiomilowe buty. Spra- Pionek nie i przypadkowo opiera się o stary kopalniany detonator i nadmuchuje balon. Pionek idzie. Pionek zakłada siedmiomilowe buty. Idzie cztery po i i i spa. Pionek żółty rusza Pio- Niestety musi cofnąć się o sześć pól i wpada w pułapkę. Pio- Szybciut i sp- i pionek żółty biegnie. Pionek czer... idzie. Pio... i pionek ż... z pion i znajduje I pionek żółty zastawia. Pionek używa balonu. Pio... Szyb. Pionek. I znajduje, i znajduje, i znajduje przedmiot. Pio... Szybciutko przesuwa się o... Pionek niebieski. I znajduje skrzynię z... Pionek. Biegnie truchcikiem pięć. I znajduje przedmiot. Pio... Ru... I znajduje przedmiot. Rusza się powoli i znajduje skrzynię z przedmiotami. Pionek żu... Rusz... Pio... Pion... Idzie cz... Pionek żu... Rusza się od... Szyb... Bieg... Pion... Idzie trzy pola. Pio... Szybciut... Idzie. Pionek. Z prędkością światła. I naprawia helikopter. Pionek czerwony. Idzie trzy. Pion. Rusza się powoli. Pio... Zostaje w miejscu. Pionek. Zostaje w miejscu. Pionek żółty.
Biegnie tr- i znajduje pionek. Nie. Pionek. Szybciutko. Pio- Rusza się. Pio- Szybciutko. Pionek żółty. Z prędkością światła przy- i spada przysypany lawiną kamieni. Pion. Szyb. Pionek. Idzie. Pion. Pionek żółty. Pionek czerwony. Idzie. Pion. I. Pion. Rusza się powoli. Rusza się. Pion. Idzie trzy pola do przodu. I znajduje, i znajduje sk- Pionek ż- Zostaje w miejscu. Idzie. Pion. Biegnie truch. Pion. Biegnie truch. Pionek. Szybciej.
I znajduje pionek niebieski. Bieg i nadmuchuje balon. Pionek idzie trzy pola do przodu. I dociera jako pierwszy do mety, a co za tym idzie, znajduje skrzynię pełną złotych narzędzi. Gratulacje! Start! Start!
Wyłącz muzykę. Powrót.
Witaj w programie Pomysł Warsztat.